No i zobaczcie, kolejny nocny trening wjeżdża. I tutaj właśnie przygotowuję się do zawodów. Minus dziesięć stopni, mamy śnieżek. Nie ma wymóweczek, nie ma miękkiej gry. Moi drodzy, lecimy z tematem. Siemaneczko, siemaneczko, spokojnie, spokojnie, nocne treningi też się robi, też się robi. Raz w dzień, raz w nocy, ale zawsze w nocy nie nagrywałem, ponieważ nie stałem pod latarnią. <laughs> Teraz stoję pod latarnią, więc mówię, nagram, o poczekajcie, o w ten sposób. Może mnie coś będzie widać, no nie? Dlatego mówię, nagramy, nagramy. Ten trening barku już widzieliście ostatnio, wam nie będę go przytaczał. Tu po części wam pokażę to pierwsze ćwiczenie, ponieważ będę robił, poczekajcie, te y, żołnierskie, żołnierskie wyciskanie, no. Tak to wygląda. I później zrobimy sobie trening aerobów. Aeroby normalnie wokół parkingu, czyli będziemy dybać czterdzieści pięć minut wokół parkingu, no bo dzisiaj z rana, ale nie do południa miałem me mega zapierdziel na robocie, oczywiście wiecie, zakopałem się i tak dalej, i tak dalej. Ciężko było wyjechać z różnych miejsc. Dlatego czas bałem, muciłem, no i teraz mówię co, trzeba nocny trening pykać, jest godzina dwudziesta druga z groszem, do północy mi się zejdzie, do północy mi się zejdzie, a pauza dziewięć godzin i startujemy już o siódmej rano, no bo o dwudziestej drugiej stanąłem tutaj ogólnie. Dobra, to ja się biorę za kolejną serię tego ćwiczenia. I tak to mniej więcej wygląda pierwsze ćwiczenie, no ale powiem wam taki jaja, to byłem normalnie wjeżdżam, mówię, nie ma parkingu, tam wiecie, sobie objechałem, później się cofałem, bo tu wyczaiłem tą rajkę. Tą rajkę wyczaiłem, mówię, ja pierdzielę, będzie miejsce, będzie miejsce. No i się udało, że się stanęło, no nie? A tu stoję przy tych toaletach, niby to nie można stać, no ale słuchajcie, no gdzie miałem stanąć? O. Tutaj niby nie można stać, no ale musiałem stanąć. No bo kuźwa, czas pracy już się kończył. Na, nawet przekichałem o dwie minuty, rozumiecie? Bo zanim tu znalazłem miejsce, to dwie minuty miałem piętnaście godzin, dwie minuty, no ale słuchajcie, no. Taki mamy klimat, takie mamy warunki, trzeba się cieszyć to, co się mamy, no nie? Zima też jest piękna, nie mamy co narzekać. Jest też fajnie, jest przyjemnie. Dobra, bierzemy się za kolejne ćwiczenia. Ogólnie temperaturka teraz jest około minus dziesięć stopnia, ale słuchajcie, to nie znaczy, że mam treninga nie zrobić, no nie? Zimno, zimno, ale jak się człowiek rozgrzeje, to jest mu ciepło. Przytrzymanie. Pamiętajcie, że przytrzymywać to na górze, nie od razu opuszczać na dół, bo największą robotę robimy z tym przytrzymywaniem, rozumiecie? I wolnym opuszczaniem. To, że damy do góry i opuścimy, to jest połowa sukcesu. Kolejnym sukcesem jest do góry, przytrzymanie lekkie chociaż sekundę, dwie i wolne wtedy opuszczanie. Spróbujcie sobie. I przytrzymujesz chwilę i wtedy wolno opuszczasz, widzisz? Byku? I znowu góra, przytrzymanie, wolne opuszczanie. No a resztę treningu to już wiecie, jak on mniej więcej wygląda. To ja się biorę za kolejne ćwiczenia, bo czas mega napięty, trzeba zrobić aeroby, no nie? Wokół parkingu. Są jajca, jaja są cały czas w trasie, no nie? Trening siłowy zaliczony, a teraz czas na szybki chód, czyli aeroby. Będziemy sobie ciekać. Ojej, jakieś psisko tam stoi.
To może ja pójdę tą stroną, <laughs> będę w tą stronę kółka jakieś robił, no. Się w tą stronę sobie pójdę. No, tak to właśnie wygląda. Pędzimy, pędzimy, szybki chód, czterdzieści pięć minut wokół parkingu ma wlecieć. No i widzicie, wszystko się da, moi drodzy, wszystko się da, tylko trzeba po prostu chcieć, a przede wszystkim trzeba mieć cele, do których będziemy dążyć, bo słuchajcie, w tym momencie może ja bym sobie ćwiczył tak dla, dla swojej sylwetki, jak wcześniej ćwiczyłem, może bym tego nie zrobił. Bo, o, nie powiem, że nie, jestem trochę zmęczony, długie godziny pracy poszły za mną, że to takie warunki są ciężkie, no stop skupienie sto procent, może bym sobie odpuścił, tak? Ale jest cel, dlatego nie ma miękkiej gry, nie ma wymóweczek i ciśniemy, tak? Dlatego widzicie, trening siłowy plus trening aerobowy wjeżdża i o to właśnie chodzi. Wszystko zapchane jest, a ja normalnie czuję się, jakby parking dla ciężarówek był moją siłownią, kuźwa, <laughs> klubem fitness, widzicie, jakie to są jaja, ja pierdzielę. No ale no w takich warunkach jestem wychowany, można powiedzieć, nauczony formy robić w takich warunkach. To jak widzicie, to ja cały czas trenuję w trasie. No, dziewięćdziesiąt, można powiedzieć, przez moje całe życie to jest dziewięćdziesiąt procent treningów, jak nie lepiej, wykonanych typowo na parkingu, typowo na parkingu. A w dwa tysiące dwudziestym roku byłem tylko dwa razy, no nie, dobra, niech będzie trzy razy, niech będzie trzy razy, nawet nie wiem ile, może dwa razy, może dwa razy na pewno byłem, może trzy razy byłem na siłowni, a tak to cały czas klub fitness jest mój, no nie? I tak to właśnie wygląda, dobra. To ja podkręcam tempo, ciśniemy za robami, a jeszcze wam parking pokażę. Wszystko zadupczone, nie ma miejsca, no chłopaki śpią, a ja robię formę. Treningi dwa zaliczone w pięknym stylu i słuchajcie, ostatnim czasem zawsze na kolację jem stejki, no ale jak jest po trening, no to wiadomo, że po treningu, tak w nocy wychodzi, trzeba zjeść posiłek węglowodanowo-białkowy, tak? Dlatego wleciało dzisiaj prosto z garka to co zawsze, płatki ryżowe, do tego siedemdziesiąt gramów białeczka, no nie? A sto gramów płatków ryżowych, no. Ja się biorę za jedzonko, a my się widzimy rano. Jeszcze idę się tu ogarnąć do toalety. Siemaneczko, siemaneczko kolejnego dnia. Słuchajcie, ja już byłem w toalecie, się ogarnąłem, jestem gotowy do jazdy. I no tylko na poduszkach go lekko podniosę, bo jak zawsze idę spać, to opuszczam, wiecie, na poduszki do samego dołu. Bo wtedy, wiecie, tak z łóżka, jak mam, nie, nie mam wrażenia, że spadnę, tak? Zawsze delikatnie mam tamtą w kierunku ściany, <laughs> no takie mam wrażenie. Dziewiątka minęła, dokładnie dziewięć godzin i siedemnaście minut. No, siedemnaście minut troszkę się przedłużyło, no ale cóż, życie, no nie? Dobra, startujemy, startujemy. No teraz jest troszeczkę miejsca, no ale wam powiem, o, ciasnawo coś tutaj. Chyba się zmieścimy, co? Mam takie wrażenie, mam taką nadzieję, o, inaczej powiem. Czekajcie. Ale się dziewczyny poustawiały, no.
Dobra, przyszliśmy. Na styki, na styki, ale przyszliśmy. Dobra, i tak to właśnie wygląda. I zapitalamy teraz, słuchajcie, do Rzeszowa lecimy. Mamy jeszcze podlotu z ponad dwie godziny. No, bo w Krakowie jestem. Bo tak będzie ze sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt kilometrów, coś takiego, no nie? No, ze sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt będzie, więc na spokojnie tak ile? Dwie godzinki jazdy, dwie z groszem na przykład i polecimy, no nie? O, to następna niespodzianka. Ach, lusterko zapomniałem jeszcze sobie wydupczyć, no ale już. Idziemy, idziemy, nie ma czasu, nie ma czasu. Parkingi niepoodśnieżone, można powiedzieć, tylko udeptane przez kierowców. No i tak to właśnie wygląda. Dobra, czyli zima też jest piękna. Jedziemy, let's go, moi drodzy, let's go. Mówię, dwie ponad godzinki podlotu, rozładujemy się, może zrobimy treningi aerobowe, bo teraz rana nie robiłem, bo wczoraj wieczorem robiłem, no gdzie ta dziewiątka, bym chyba nie spał w ogóle. <laughs> No i tak spałem ile, sześć godzin i tak dobrze pospałem, bo sześć godzin, kurwa, petarda jest, nie ma co narzekać. No. A to właśnie tak wygląda droga pod Rzeszowem, dokładnie to poczekajcie. Jesionka czy jakoś tak? O, bum, ciekawe, czy ktoś jest w środku. Poczekaj chwilę, Bobuś. Wiecie co, ja się zatrzymam i zobaczę, co tam się dzieje, dobra? Tam niestety nikogo nie było, nie wiem kiedy to się stało, pewnie może w nocy to się stało, albo wczoraj to się stało i będą czekać po prostu, żeby tę ciężarówkę, aż tą osobówkę wyciągnąć, <laughs> ja powiedzieć ciężarówkę, no. Tak to wygląda, taka droga jaka jest, jak widzicie, i ślizgo, trzeba uważać. No dokładnie jestem tutaj chyba Jasionka czy jakoś tak, no nie te rejony, o tam mamy lotnisko jak coś. Tam jest lotnisko, no i co? Mam fajnie, słuchajcie, bo wyjeżdżam na firmę i mam w tej firmie rozładunek i od razu załadunek, kuźwa, bo przeważnie jest tak, że mam dwa rozładunki, jakiś tam załadunek, wczoraj ogólnie tak miałem, bo wczoraj miałem tak, w Sosnowcu rozładunek, w Gliwicach miałem załadunek, w Legnicy musiałem się rozładować, załadować i pędzić jak zły, kuźwa, jak najdalej, żeby ujechać, no nie, żeby później, wiecie, kuźwa, tutaj dojechać bez żadnego problemu, jeszcze wrócić na Legnicę. Dlatego tak na, na dwa dni taka dość y, intensywna robota, ale widzicie, wszystko do ogarnięcia i treningi są do ogarnięcia, dlatego jak tu wjadę, będę chciał zrobić też trening aerobowy, właśnie tutaj, pobiegać sobie wokół lotniska, a później gdzieś w tle zrobimy trening siłowy i znowu, kuźwa, dzień jak co dzień w transporcie, no nie, z treningami. Ogólnie na tej firmie jestem pierwszy raz i chyba jakiś przystojniaczek już do mnie idzie, żeby zobaczyć, jaką mam blombę. Ogólnie blomby to ja nie mam, tylko po prostu, a, z tej, tam idzie jakiś przystojniaczek. Dobra, to słuchajcie, ja idę tam z nim dokumentu mu pokazać i wtedy on mnie pokieruje, gdzie tu mam dalej jechać. To są takie procedury. Dobra, wszystko jasne, to mam się postawić pod rampę numer dwa, ale załadunek mam jednak z drugiej strony. Słuchajcie, myślałem, że miałem ogólnie załadunek boczny, no to byłem przygotowany, ale niestety jest normalnie od tyłu, a wiemy, że od tyłu to przyjemnie, no nie?
No i słuchajcie, przyjechałem tutaj, no nie, jak widzieliście, cofnąłem pod rampę elegancko. No i gościu mówi, że jednak ciebie tutaj nie rozładujemy. Ale mówię do niego, no przecież tu jest ta firma, no nie? On tak, ale te pojemniki ściągamy gdzieś indziej. No nie, i podał mi adres, gdzie muszę jechać, kurde. No nie, teraz muszę zapitalać gdzieś tam na koniec. Nie wiem, to będę miał z podlotu może dziesięć kilometrów, nawet nie wiem, muszę to zweryfikować. I tam dopiero mnie rozładują, no nie? I to mam przywrócić się na załadunek. No widzicie, no takie jajca, no takie są jajca w transporcie. No co, lecimy tam, tam to rozładujemy i tu wrócimy, no nie? Coś się napięty, myślałem, że to wszystko się ogarnie, no ale no niestety, no niestety się tutaj nie udało, no lecimy. Przyjechałem tutaj, a oni mają przerwę, trzydzieści minut, więc słuchajcie, też sobie zrobię przerwę, no nie? A dzisiaj czas napięty, czas napięty, miałem mi troszeczkę na plany, myślałem, że wpadnę tam, jak mnie od razu rozładują, załadują, to zrobię trening aerobowy, no ale widzicie, czas się wszystko przedłuża, tutaj teraz mi się nie opłaca robić treningu aerobowego, no ponieważ ja tam dwadzieścia pięć minut kończą przerwę, to więc ja też akurat zjem na spokojnie i może później tam na załadunku zrobię ten trening aerobowy, bo dzisiaj mam taki plan, że ten trening pyknąć, a później zrobić sobie nocny trening siłowy. Czy co z tego wyjdzie, zobaczymy. Wiem jedno, na pewno dzisiaj dwa treningi wjadą. No i prawie po godzinie czekania postawiłem się w końcu pod rampę. No dlaczego po godzinie? No wiadomo, przejechałem akurat w czasie przerwy, no ale przerwa musi trwać nie trzydzieści minut, tylko wiadomo, czterdzieści <laughs> minut, prawie jak kierowcy. A z podstawieniem pod rampę troszeczkę przemotorzyłem. Ogólnie to ja byłem na myjni, tak? W tamtym tygodniu i zobacz, jakie auto już jest. Kuźwa mać. Takie jest auto rozwalone, kurde, w piątek byłem. A dzisiaj co mamy? Środa i już takie brudne auto. O, środa, dzień! <laughs> A, to już wiesz, wariacie jaki, no nie? No a co, zobaczcie, co to się dzieje, kurwa, jakie to są dymy. O, takie to są właśnie dymy. Mówię, nie, nie będę się pakował typowo w śnieg, bo mogę później nie wyjechać tymi chociaż kołami. Tak to co, tu się w zaspę wdupczę i automatycznie, wiecie, mi przyblokuje koło czy coś i będę miał ciężko wyjechać, jak mnie rozładują. A tak to wygląda. Troszeczkę przemotorzyłem, ale wiadomo, jakoś trzeba zawsze sobie radzić. A tam wiedziałem, że złapę później trochę, troszeczkę kostki, to możliwe, że wyciągnę. A będę rozładowany, to wiadomo, naczepa jest dość lekka, więc może być problem. Tam wcześniej gościu to stał chłodnią, no i miał problem tu wyjechać, więc mówię, o, o, to ja w takim razie nie ryzykuję tak prosto, bo później też się, a on też tak krzywo stał jak ja, no nie, i miał problem wyjechać, ale mam nadzieję, że te koło złapie i jakoś się wyjedzie. No dobra, to czekamy na rozładunek, fajnie, bo od tyłu. No i wracamy się na załadunek. A, i to jeszcze drugi temat, że oni myśleli, tak? Czy tutaj mnie rozładować, czy może jeszcze gdzieś indziej? I główkował, i główkował. Zadzwonił gdzieś tam, bo ma taki towar, nie wie, czy tu ściągać, czy nie tutaj ściągać. Już miałem ogólnie jechać na inny magazyn, tak? Ale później przyklepał, że jednak tutaj. Mówię, o, fardek, nie wiem co. Dlatego się załadujemy, wleci trening aerobowy i będziemy później pędzić, pędzić. O, tu kolega wyjedzie. To są właśnie zimowe warunki, ale nalajcie, wiesz. Kontener jest dość ciężki, więc nalajcie sobie wyjedzie, no nie? On już pędzi. Co tu jest właśnie? Tak zawsze mnie zastanawia, jak tu jestem. Co to właśnie jest? Tak, kurde, poczekaj. G dwa A Arena. Nie wiem.
Ja już właśnie rozładowany, no w końcu, rozładunek był szybszy niż te w ogóle czekanie i, no, i odbieranie tych dokumentów i zdawanie tych dokumentów. Na chwilę, moment i rozładowane auto, bo ponieważ po kilka koszy chyba naraz ściągam ja taki długi, długi dość widlaka. No a teraz pędzimy na ten załadunek tam, gdzie byłem. No i widzicie, no troszeczkę się zeszło. Będąc to o godzinie dziewiątej z groszem, jest teraz przed dwunastą. Zobaczcie, ile godzin jestem w dupę. W dupę, no. No cóż, życie w transporcie, moi drodzy, tak to właśnie wygląda. Tutaj nie ma kuźwa ściemniania, takie są rzeczywistości, takie są realia. Ale no co, no jedziemy teraz się załadować i mam nadzieję, że tam się podstawię pod rampę, też mam fajnie od tyłu załadunek, więc bardzo mnie to cieszy. Zrobię w końcu ten trening aerobowy, na którego już czuwam, czuwam i nie mogę się doczekać. No, gdyby to, wiecie, w miarę sprawnie poszło, no to bym tutaj pyknął, tak, ale tak, czekaj, za chwilę, za, przyjdź za pięć minut, za dziesięć minut przyjdź, zobaczymy, czy to tutaj, czy nie, znowu czekaj, znowu czekaj i tak, wiesz, co dziesięć minut cię odstawia, dlatego ty nie wiesz w końcu, co masz robić, no nie, czy czekać, czy nie czekać, ale dobra, tam mam nadzieję, że się podstawię, w końcu tego aeroba pyknę. Pod rampę się już podstawiłem. I teraz muszę się zapytać, kuźwa, czy mogę zrobić sobie jakiś trening, czy nie mogę, bo potrzebuję około godzinki. Siemaneczko, powiedz byku, ten, ile będziesz ładował długo?
czterdzieści pięć.
To zajebiście, ja sobie pójdę trening zrobię, dobra?
Dobra, dobra.
To około czterdzieści pięć minut potrzebuję, okej?
No to z papierami to akurat będzie.
Z, go, z godzinka, tak? A gdzie się dokumenty odbiera?
E, ja przyniosę do auta.
Przyniesie do auta, tak? Dobra, to, to umówmy się tak za, za godzinkę, dobra?
Dobra.
Dobra, dzięki, cześć. Kurde, słyszeliście? Mam czas na trening, kuźwa, byk, jaki to zarąbiste. Widzicie, tutaj każdy czas trzeba wykorzystać, tam zdupczyłem galancie czasu, ale tu jednak się naprawiamy. Jednak się naprawiamy, to do trzynastej wyjedziemy, o dwudziestej z groszem będę w Legnicy, bo trzynaście godzin pracy muszę się wyrobić, bo już dwie piętnastki wykorzystałem, tacho na maksa, dwie dziesiątki też wykorzystałem. Zostało mi tylko dziewięć godzin jazdy, więc muszę ciąć zdrowo i trzynaście godzin pracy, bo jutro prawdopodobnie będzie dużo pracy i piętnaście godzin również wjedzie. Dlatego dzisiaj muszę trzynaście zrobić, dlatego do godziny ósmej muszę się wyrobić, no jakoś tak. Ale mam nadzieję, że się wyrobię, jak do trzynastej stąd wyjadę, to tak przeliczyłem sobie, że z Rzeszowa do Legnicy w siedem godzin się wyrobię. No kuźwa, nie wyrobimy się? Oczywiście się wyrobimy. Dobra, leci, ja lecę na trening i widzimy się później. Trening aerobowy zakończony, już mnie załadował, dokumenty odebrałem, odjechałem spod rampy, wszystko pozamykałem. No i przede mną jeszcze, moi drodzy, pięćset kilometrów ponad. No gdzieś ponad pięćset kilometrów nie sprawdzałem, ale będzie gdzieś, no. Dobra, w takim razie ja się ogarniam, przybieram się. Dobra, krótka pauza zaliczona, lecimy dalej. Tam radiowóz kogoś przyczaił, tylko nie wiem jak wyjadę, tam się chłopaki już poustawiali, nie wiem co oni tam kombinują. A raz zobaczymy, chciałbym wystartować. A tu kogoś tam F B I, F B I ściągnęło. Jak widzicie. A ja właśnie zabieram się po jazda, no ale mówię, śnieg zaczął padać ogólnie. Warunki pogodowe nie są za specjalne, no ale spokojnie, wszystko jest do ogarnięcia. Tu kolega chyba cofa, nie wiem czy...
Tu jest ustąp pierwszeństwa, ale się nie zatrzymuję, ponieważ jak się zatrzyma, to już pod górkę nie podjadę. A czy podjadę pod górkę? Tu też ustąp, ale nie, nie zatrzymuję się. Cisnę, cisnę. Mielą koła, mielą koła. Czy podjadę pod górkę? O kurczę, no podjadę, no podjadę jednak. Jedzie maszyna, idzie. <laughs> Hehe, lecimy. Dobra, wyjeżdżamy z tej agencji towarzyskiej i lecimy dalej. I tak wygląda autostrada A cztery. <laughs> Jak widzicie, tak właśnie wygląda. No cóż, jakoś bezpiecznie trzeba dojechać. Jeszcze przede mną z dwieście kilometrów będzie i jakoś dojedziemy. No i dobra, jesteśmy już na firmie, teraz czekamy, gdzie naczepę zostawić. Rozliczamy się z dokumentów i co? I mamy pauzunię, pauzunię mamy. Tak to właśnie wygląda mniej więcej. No nie ma miejsca, ale zaraz znajdziemy. Spokojnie, wszystko do ogarnięcia. O, tutaj mamy miejscówę, zobaczcie jak pięknie. No i cyk, przed dwudziestą pierwszą mamy rozpoczętą pauzę, no aczkolwiek od rana się pracuje, no nie, wiecie jak jest. <laughs> Dzisiaj wleciało trzynaście godzin pracy, trzynaście i dokładnie i pół godziny pracy. Wiecie, na spokojnie wszystko jest ogarnięte i teraz bierzemy się za trening. Słuchajcie, jest minus dziewięć stopni, minus dziewięć stopni, wszystko w porządeczku, tylko wiatr wieje. No ale wiadomo dla kogo wymóweczki, wiadomo, w takim razie wyciągamy sprzęt, idziemy dzisiaj spompować porządnie biceps, triceps, bo tutaj nie może być miękkiej gry, no nie? A tym bardziej, że moim sponsorem jest przygotowanie do zawodów firma Raben. A za to bardzo dziękuję. Bierzemy się za odżyweczki, bo wujek Robert też mnie w tym wszystkim wspiera, dlatego co teraz wleci? Co teraz wleci, moi drodzy? Zaraz zobaczymy. A pyknę sobie przed treningiem B C A A, B C A, jak również Anabolic Crea, no. I w takim razie lecimy. Anabolic Crea potem wziąć, wiecie co, po treningu. Ale słuchajcie, idę spać. A Anabolic Crea troszeczkę jak zobaczyłem, ogólnie kreata jest troszeczkę moczopędna i później mi się siku chce. No i dlatego dzisiaj sobie pyknę ją przed treningiem, no nie, bo wiadomo, w, w, zrobię trening, pójdę się wykąpać, no i automatycznie będę jeszcze spać, no jeszcze kolacyjka wiedzie, a to wam kolacyjkę później może pokażę, zresztą chyba wiadomo jaka, no nie. Wcześniej musiałem zjeść posiłek białkowo-tłuszczowy przed treningiem, żeby teraz mógł zjeść węglowodanowy po treningu, bo tak trzeba robić, no nie. I co, pauzę dzisiaj mamy jedenaście godzin, no i o godzinie siódmej, no przed siódmą, przed siódmą będę startował, poczekajcie, dobrze mówię? Przed ósmą, przed ósmą będę startował, no, przed ósmą będę startował, jak tylko jedenastka się skończy, ale jeszcze przed, wcześniej rano muszę wstać i pójść sobie do Biedronki. Stąd do Biedronki, nie wiem, się idzie pół godziny w jedną stronę, pół godziny w drugą, bo muszę sobie orzechy kupić na śniadanie, bo mi zabrakły, dlatego wiecie, teraz trening, rano trening i wszystko w pauzie jedenaście godzin, bo jedenastka jest w miarę taka fajna pauza, że nawet się zdążę jeszcze fajnie wyspać. Dobra, to ja się już o, przebrany w miarę jestem, ubieramy się i bierę, wyciągamy sprzęta, bierzemy się za trening.
No i zobaczcie, kolejny nocny trening wjeżdża. I tutaj właśnie przygotowuję się do zawodów. Minus dziesięć stopni, mamy śnieżek. Nie ma wymóweczek, nie ma miękkiej gry. Moi drodzy, lecimy z tematem. Dobra, kolejna moja seria, seria łączona, to będzie już ostatnia. sto kilo jest na wąsko. Tutaj mamy hantelki, nie wiem, będzie po osiemnaście kilo. I ciśniemy, ciśniemy. A zawody prawdopodobnie w kwietniu, więc trzeba formę robić, no nie? Bo mamy, dzisiaj jest który? dziesiąty luty chyba, no. Ugh. Jedziemy, jedziemy, byku! Nie ma wymóweczek, kuźwa! Jak ja to kocham, moi drodzy! Jak ja normalnie kocham ćwiczyć. I normalnie takie, wiecie, co dla mnie najlepsze? Pokonywać swoje słabości. Zobaczcie, jest minus dziesięć stopni. Nie chce się, bo jest zimno. A ja wychodzę i działam. Kuźwa, ja wychodzę i działam. I normalnie mam taką podnietę z tego wszystkiego, że normalnie jest szok, biznes, pomarańcze. Ach, huh. Dobra, działamy dalej. Seria łączona. Śnieżek sobie fajnie wpada i normalnie jest pełna kulturka. Działamy z kolejnym ćwiczeniem, a dokładnie to jest moje drugie ćwiczenie i czwarta seria, czyli ostatnia. Tempo mam dość duże, wysokie, ponieważ jest minus dziesięć i szybko stygnę. I nie ma co się poddawać, no nie? Działamy! Ach. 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 Również serii łączonej.
No muszę było.
No i co, trenujemy? Czy, za, czy na razie jeszcze motywacji brak? <laughs>
Znaczy wiesz co, motywacja? No, no nie no, brak chyba tej motywacji.
Brak jeszcze.
Kurwa, nie mogę się zebrać, wiesz?
No patrz, ja ci pokażę, jak to się robi, zobacz. Nie chce ci się, ale dochodzisz.
No nie chce mi się.
A nie chce ci się, no nie? Ale pa, byku, dochodzisz? Nie chce ci się, ale dochodzisz, no nie i pa. Biedzie, bierzesz hantelka, byku? GoPro mi odmówiło posłuszeństwa, minus dziesięć, no i nie dało rady dalej nagrywać, <laughs> no. Ja już byłem się wykąpać, nie goliłem się dzisiaj, bo nie ma czasu. Trzeba pauzu nie kręcić, tylko dzisiaj mam jedenaście godzin, no ale rano trzeba wstać i trening aerobowy jeszcze pyknąć, no nie, czy w jedenastu godzinach widzicie, wiadomo, dwa treningi, można powiedzieć, wieczorem i rano trening aerobowy i później w tle oczywiście jutro znowu, znowu trening siłowy, no. A ja co, pomału się rozbieram, pędzę spać, jest teraz godzina północ, no północ się zbliża pomału, więc widzicie, bez wymóweczek cały czas lecimy z tematem. Jeśli się film podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco i widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam, hej! A odnośnie tego posiłku potreningowego, no to wpadł ryż sto gramów, jak również, poczekajcie, poczekajcie, białeczko, dwójka Roberta, no.
A tak dla zainteresowanych, dla przypomnienia, w sklepie Burneika Sports macie na wszystkie odżyweczki dziesięć procent rabatu na hasło truckerpaker. No tak to wygląda. Jak coś, to link jest w opisie. To więc jeśli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał być na bieżąco i trzymajcie się do następnego filmu. Hej!